Matko jedyna, co się dzieje na mapie? Nie wierzę. I ole zebrali. Kumplu. Tak jest, słuchajcie, no Habi, Habi normalnie na domku jest jak normalnie Jackie Chan w najlepszym filmie Hollywood. Dobra, leży, ale dostał gonga, normalnie na banie. O, dostałem biało, nic nie widzę. Ale ciebie, Byniu, oczywiście, że widzę jeszcze ty i ty. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a już, moi drodzy, niesamowity materiał. Jak pewnie widzicie, mamy dziesięciu widzów na mapie i w tym materiale specjalnie zmierzymy się z ekipą wspierających, których oczywiście jest naprawdę bardzo dużo. I ja, moi drodzy, tysiąc H P, dziesięciu widzów ma po sto H P, więc, moi drodzy, będzie wyrównany pojedynek. Zostawiajcie łapki w górę, oczywiście subskrypcję z dzwonkiem, a także wbijajcie do ekipy wspierających, żeby brać udział w takich oto odcinkach. A ja was, moi drodzy, nie przedłużając, zapraszam do tego jakże wariackiego materiału. Tak, moi drodzy, gramy. G L H F piszemy tutaj naszym widzom. G L H F, słuchajcie, wybraliśmy bardzo małą mapkę. Moi drodzy, bierzemy P dziewięćdziesiąt w pierwszej rundzie, gramy, kochani, do dziesięciu wygranych rund. Trzymajcie kciuki, zapinajcie pasy, bo to będzie normalnie fascynujący pojedynek. Są już tutaj panowie z Media Expert, moi drodzy, ja mam tysiąc H P, nie? Ja nie pamiętam, ja nie pamiętam, kiedy ja tak miałem dużo H P. Dobra, mamy kolegę. Nejda mi rzucili i siedemset H P na rejonę, sześćset. Może być, moi drodzy, ciężko. Karamba, trzysta H P, moi drodzy. Normalnie grunt się robi kiepski pod nogami. Chodź tutaj, kumpel. Kurka wodna, mam bardzo mało H P. Zostało jeszcze tylko kilku grajków na serwerze. Jest tam jeszcze kumpel drogi. Z tego Glocka mnie tutaj strzela. Mamy kolejnego. Ajajaj, moi drodzy, słuchajcie, no nie dałem rady, no nie dałem rady. Słuchajcie, w taki oto sposób yy, tak mecz będzie po prostu tutaj, wiecie, przebiegał. Ja będę musiał chyba mieć jakąś o wiele lepszą broń. Myślałem, że jak gdy zjem tosty, będę miał siłę. Normalnie lewisterek tam na tostach leci. No, nam, moi drodzy, w tamtej rundzie tylko czterech killi zabrakło. Bardzo prawdopodobne, że w tym meczu po prostu przegramy z widzami, no bo jest ich, moi drodzy, dziesięciu, a ja, moi drodzy, jestem sam na mapie Sandstone. Karamba. Słuchajcie, czy wy byście chcieli brać udział w takich odcinkach? No mam nadzieję, że tak. Dobra, już jeden leży. Tutaj niezauważony Habi normalnie. Lecimy dalej. Poczekamy sobie na tym terospawnie.
Two thousand years later.
Nie chciałbym wychylać zbytnio, bo wiecie, moi drodzy, jak to jest, nie? Jest różnie, moi kochani, ale Habi tutaj trzy fragensy. Jak na razie nawet H P nie straciłem. No słuchajcie, to będzie naprawdę wyrównany pojedynek. Wydaje mi się, że no wyrównany, nie wyrównany tak naprawdę, wiecie. Może być zawsze różnie, nie? Ogólnie jeszcze, moi drodzy, jestem po siłowni, więc jestem trochę spompowany. Dobra, mamy dwóch grajków. Jeszcze tutaj mnie dojeżdżają wariaci.
O, dostałem biało, nic nie widzę. Ale ciebie, Byniu, oczywiście, że widzę jeszcze ty i ty. Co tu robisz? No i jeszcze gościu mi tutaj nabiega. Jezus Maria, słuchajcie, zabiliśmy sześć, sześć, tutaj cztery, osiem zabiliśmy. No słuchajcie, no tutaj trzeba by ewidentnie będzie, moi drodzy, się lekko mocno spocić. Bardzo mocno w sumie tak naprawdę. No ja wiedziałem, że ten mecz nie będzie łatwy, a zobaczcie, moi kochani, większość tutaj z wspierających ma oczywiście piękne logo Habi Składu. Jeśli też byście chcieli takie mieć, oczywiście to wbijajcie do Habi Składu, bo tak naprawdę Habi Skład oczywiście zawsze jest na topie. A jak wiecie, moi drodzy, to jest najlepszy klan dla wspierających. Znaczy dla wspierających, dla widzów tak naprawdę, no. Ale wspierający no to, to także i oczywiście widzowie. Dobra, leży chyba. Chyba, chyba nie! Funfel co pompę wziął. Leżysz! I jeszcze tutaj! Matko jedyna, co się dzieje na mapie? Nie wierzę! I ole zebrali! Chodź tutaj, jeszcze ty! Jeszcze tutaj, aj! Słuchajcie widzowie, ja po prostu w tym meczu, ile to było? sześć, siedem, słuchajcie, trzech nam zostało. Mi się wydaje, czekajcie, ja tutaj muszę napisać. Panowie, zagrajcie bez granatów. Zagrajcie bez nade'ów, nie ma. X D, słuchajcie moi drodzy, ja mogłem sobie jeszcze wziąć Infinity Ammo, ale o tym w ogóle to zapomniałem, nie? No dobra, słuchajcie. Zapomniałem, moi drodzy, że amunicja też może być nieskończona. Karambol. Dobra, leży. W ogóle pięćdziesiąt H P mi zabrał, już tam idzie chłopak. Już słyszę, moi drodzy, jak oni lecą po mnie. Przecież to gwardia Habiego jest, nie? Dobra, udało się. Dobra. S... No i słuchajcie, widzowie.
No nie tak miało być.
To będzie fantastycznie trudny mecz. To będzie naprawdę trudny mecz. Słuchajcie, mamy cztery do zera. Jeśli ja przegram ten mecz, jest bardzo duże prawdopodobieństwo. Chciałbym, moi drodzy, żebyście wy, e, dobijając e, potężną liczbę łapek w górę, doprowadzili, moi drodzy, do rewanżu. I oczywiście, żebyśmy tutaj z widzami, e, moi drodzy, taki rewanż zrobili, a wtedy po prostu bym sobie, e, no cóż, no, zrobił, moi drodzy, że miałbym nieskończoność ammo, ale mam wielki pro... O chłopaku, ty se krowę wziąłeś? Ty normalny jesteś? Dobra, nie dam rady, widzowie. To jest za ciężkie, mi się wydaje. Nie graj tak krową P L S. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, bo inaczej się nie da, naprawdę. Pójdę z krową, on ma tysiąc H P, no ja mam tysiąc H P, ale jak dziesięciu typa mnie nawala z każdej strony, to ja nie wiem, co się tutaj dzieje.
Jeszcze zostałem biało. Biegną po mnie. No, mówiłem, widzowie, nie używajcie granatów. Nie grajcie krową. No co jest grane? Dobra. Strzega gadka. dwieście H P. Słuchajcie. sześć zero. sześć zero jak na razie z widzami. Ja nie wiem, moi drodzy, co, co miałbym robić, nie? Mi się wydaje, że po prostu, że to będzie smutny pojedynek.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. Minus czterysta trzydzieści siedem. No słuchajcie, to będzie szalony mecz na Sandstone. No co jest grane? Już chłop po mnie biegnie. Dobra. Trzymaj palaka, Funfel. Dobra. Masz tam palaka. Mogłem sobie jeszcze wziąć nieskończoność. O kurka wodna, plecy mam. Co ty robisz, wariacie? Dobra, słuchajcie, moi drodzy, to jest naprawdę mega ciężkie. To jest, to jest tak ciężkie. Ja nie wiem, moi drodzy, co, co jest jeszcze tak bardzo mocno ciężkie. No wydaje mi się, że klacz jeden na pięć na finałach Happy Cupa w standoffie, tak mi się wydaje, że jeden na pięć przy wyniku dziewięć dziewięć to byłoby ciężkie, nie?
Ass. Goes out with that loser Patrick Bateman. What a dork.
Habi, weź jedną osobę do siebie. Nie ma bata, słuchajcie. Ja w tym meczu będę normalnie grał samotnie. Nie obchodzi mnie, moi drodzy, to, że przegram, tak? To się liczy fan, to się liczy fan, to, moi drodzy, emocje się liczą. Masz tam Nejda, Funfel, żebyś tutaj zginął. Dobra, widzę, że tutaj chłopak. No nie wierzę. Dobra, masz palaka. I jeszcze chłop mnie w apartach bije. Napiszemy im tak. Zagrajcie pistoletami.
A few moments later.
Ty chłop już na blisko jest? Dobra. Chłop mnie z pistoletu porobił. Okej. Dobra, leżysz. O, ty normalny jesteś, Staszek? Dobra, uciekam sobie. Słuchajcie, domek to jest najbezpieczniejsza pozycja, mi się wydaje. Słuchajcie, ja w ogóle od, od początku chyba powinienem im dać tylko pistolet, tak mi się wydaje. Dobra, udało się. Jezus Maria, widzowie. czterysta H P. Dobra, leżą. Słuchajcie, chyba ostatni widz mi został. Tak jest! Wygraliśmy pierwszą rundę, widzowie, jestem... Jestem po prostu pod mega wrażeniem, słuchajcie, czterdzieści pięć fragów. Ja im napiszę tak, to grajcie tylko pistoletami. I słuchajcie, moi drodzy, może się po prostu uda wygrać jakieś, no nie wiem, może jak większą ilość rund, bo kurczę, no z tego co widzicie, jak oni mają kałachy, to ja normalnie nie mogę inaczej, nie? Dobra, chłop mnie normalnie z beretów bije. Dobra, ja to w ogóle... Karamba. Dobra, chłopaku, ty chyba tutaj zbyt, zbyt szalony jesteś, mi się wydaje. No chłopak jest zbyt szalony. Dobra, leży. Ale dostał gonga, normalnie na banie. No chłopaku, ja wiedziałem o tobie już wczoraj, stary, jak tu biegłeś. Trzymaj granat.
To, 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 jeszcze tam jest kolega, Funfel. Trzech typa zostało na rejonie. Dobra, lecę na nich. Ole poszło! Tam jeszcze jeden jest. Chodź tutaj, kumplu. Tak jest, słuchajcie, no Habi, Habi normalnie na domku jest jak normalnie Jackie Chan w najlepszym filmie Hollywood, nie? On jest normalnie niepowstrzymany. Słuchajcie, napiszemy tak. Yy... <laughs> Grajcie tak dalej. Wszyscy same kosy, grajcie tak dalej. Niech grają. pięćdziesiąt osiem fragów mam. O kurka wodna, dostałem biało. Halo, co tu się dzieje? Słuchajcie widzowie, ja nie wiem, co jest grane, ale mamy tak. Ja go nie zabiłem. Ja mam już pół H P. Nie mam mo. Dobra. Aj, słuchajcie, przegrałem widzowie tą jakże arcyważną rundę. dziewięć do dwóch. Słuchajcie, tylko jedna runda w sumie dzieli naszych widzów kochanych od tego, żeby wygrać w tym meczu, ale słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby tak się nie stało. Trzymajcie kciuki, żeby Habi tutaj zgarnął i wygrał oczywiście ten mecz, choć będzie tak ciężko jak chyba nigdy, mi się wydaje. Tak ciężko jak nigdy. Pójdziemy w inną miejscówę. Dobra, w ogóle mam jakiś problem z aimem. Widzicie, co się dzieje, kurczę, problemy Najmana, karamba.
Macie tą kolkę jeszcze?
Siema panowie, jeden. O Jezus Maria, co się dzieje? Dobra, masz palaka, ja stąd uciekam, mam pół H P. Jezus. O kurka wodna. Dobra. Leżysz tam, ja sobie tutaj digla podniosę. Dobra, leżą dwóch. Jejku. To jest w ogóle mecz na jakiś, nie wiem, hard poziom. Tutaj, tutaj nie ma łatwych meczy. Ale w ogóle, słuchajcie, wielki szacunek dla naszych kochanych widzów. Chłopak to chyba zmieniał broń, ja go w ogóle słyszałem, ale nie wiem, czy on wie o tym. Lewisterek nam dostał, dobra, słuchajcie, nasz wspierający. Dobra, lecimy na B, słuchajcie, <laughs> zrobimy planta, planta pierwszego w tym meczu, widzowie. Ja nie wiem, jak do tego dojdzie. Muszę się rozglądać, bo tu oprócz tego, że może być jeden gościu, to może ich być więcej, no właśnie. Jest jeszcze jeden tutaj gagatek gdzieś. Ja mam, moi drodzy, za dużo ammo to nie mam, ale trzymajcie kciuki, żebym rundę wygrał i tak się stanie. Słuchajcie, trzecia runda dla Habiego. Ja w tym meczu, naprawdę, ja, słuchajcie, jak ja dobiję sto fragów, to ja będę jakiś najszczęśliwszy gość na świecie normalnie, nie? To, słuchajcie, to będzie mój chyba życiowy rekord w trybie Habi. Ty kaszalocie. <laughs> Beges, uwielbiam tych moich widzów, naprawdę. Elo. Szybko tutaj reloadzik.
O kurka. Dobra. Dobra. Trzymaj palaka. Biegną po mnie widzowie. Jeden. Dwa. A mało ammo. Się udało. Dobra. Uciekamy. Dobra. Leżysz, kościół. Dwóch typa zostało teoretycznie. Mamy. Dobra, leży. Ale fart. jedenaście ammo. Nie udało się. Nie udało się, widzowie. On mnie zabił. five seven Master, mój drogi widzu. Co to był za mecz, moi drodzy? Co to były za emocje? Słuchajcie, jeśli chcielibyście rewanż, zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie, moi drodzy, suby, komentarze. Ja moim drogim widzom naprawdę dziękuję, bo to była, moi drodzy, wielka motywacja i mobilizacja Habi Składu. Słuchajcie, moi drodzy, jeśli chcielibyście dołączyć, jak najbardziej tutaj zapraszamy, moi drodzy, do Habi Składu. Lecimy, moi drodzy, po Golda. Ja wam w tym materiale już dziękuję i mam nadzieję, moi drodzy, że zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia i hejka.